Halo, siema, witam, z tej strony Grzechu i ze mną jest.
T G C, halo.
No, witamy, ja teraz nagrywam Tube Tycoon, a pan T G C sobie siedzi tam z tyłu. Poza...
Z tyłu.
z tyłu. No nie ma.
Z tyłu.
<laughs> O, już lecą, już lecą te hajsy. Nie wiem czemu, ale mi G T A nie chce działać, ludzie. No znaczy nie, nie chce działać, tylko no nie chce mi się nagrywać tu. Patrzcie, klikam nagraj grę. A, teraz nie pokażę. Teraz nagrywamy Flappy Birda, to i Tube Tycoon. Patrzcie, jak się wyświetlenia same sypią. Ta seria będzie hitem. O, trzysta jeden wyświetleń, trzysta jeden. O, na Flappy Birdzie idzie już normalnie. Ciekawe ile... Nazy- Ej, nagrywam grę, która nazywa się Cloud Dream.
Jak?
Cloud Dream. O, dealer! Dealer mi te dał lajka pod filmem. Je. Kariera.
Kuźwa, widzę.
Teraz patrzcie, ja jadę tu. Ej, to mi... O. Dobra. Gry wieloosobowe. Teraz. Hmm. Z czego bym tu... Dobra. Tube Tycoon, ostatni odcinek. Floppy Bird. I teraz tak. Muszę sobie jakąś gierkę nową kupić. Przecież yy, gry wieloosobowe.
Fifę kup. Fifę.
Nie ma to chyba.
Nie ma fify.
Wstyd. Ej, jest C S Stop.
Co jest to? Co stop?
Ej, no patrzcie ludzie. Chcę kupić G T A. Yy, nie kupić, tylko użyć i nie mogę. Widzicie? Jest patologia. No i tak, gry wieloosobowe. Myślę, że kupię Road Fighter. Nie wiem, co to jest, ale się zobaczę. Dobra, hajs się sypie. A ci mówię, ja, ja tu będę milionerem, nie? Mam już tysiąc pięćset wyświetleń, yy, widzów.
Milione.
No nie! Bionicle mi dał minus trzysta pięćdziesiąt siedem widzów.
A ile masz?
Teraz tysiąc trzysta osiemdziesiąt dziewięć. Bractwo. Nie wiem, jak się dołącza do tego bractwa. Dobra. Ile będzie hajsu z tej gry? To mnie najbardziej. O! O! O, ta gra idzie. Dobrze. Coś czuję, że to będzie kolejne G T A, nie?
Ale co?
Road Fighter czwórka. O, tysiąc czterysta wyświetleń na pierwszym odcinku. Jest git. A, mam za mało energii, muszę iść spać. Dobra. Nagrywamy Fluffy Birda, to i to. Ostatni odcinek miał dwadzieścia parę minut. Nie wiem, czy teraz też robić podobny. Hajs się sypie. Ja nie wiem, co już mam robić w tej grze, nie? Jak mam miliony hajsu. O nie! Oni mi dają dyslajki. Ja muszę nagrywać.
Gościu, który zrobił tą grę, ma prawie cztery tysiące subów.
Prawie. Ten Bionicle, nie?
No.
Nie li... Patrzcie. Prezent ty od fanów. Ja czekam, bo będę mógł robić reflinki, nie? Jeszcze potrzebuję tylko dwa levele i będę, ro- będę mógł robić reflinki.
Teraz y,
No, będą refy. Ej, czekaj, Flappy Bird się robi? Ile będzie... Jak myślisz, ile będzie wyświetleń?
pod czym?
Pod Flappy Birdem?
No, nie wiem.
dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Dobra. Idź spać, typie. Jest level! Kariera. Od razu ulepszamy tu. Gry internetowe. I teraz, jakie są te gry internetowe? Internetowe. Gry inter... O! O! Ej, jest DayZ, C S Stop, World of Tanks, Bat- Battleland cztery. Nie, ja, ja nagrywam ostatnie odcinki z Road Fightera. Nie, Flappy Birda zostawię i tego. Hmm. Nie wiem. Dobra, z tego nagram i potem ostatni odcinek. O flo- na Flappy Birdzie jeszcze dużo zarobię.
Ja kupuję C, y, C S, C S Stop. Ja ci mówię, to będzie hit. Be-, będziemy robić openingi, nie? Za hajs z YouTube'a.
Hajsy.
O nie, Naruczek mi dał minusa. Rozpocznij nową serię. C S, C S Stop za osiemdziesiąt tych. Dobra. No i jeszcze od razu sobie kupimy coś. E, World of Peace Craft. Hmm. To jest tylko za dziesięć. A, za mało energii. Dalej, powiedz mi, ile będzie pod tym wyświetleń. Montowanie. O, trochę dużo.
Trochę.
Jak na początku dostawałem po siedem hajsu za filmik, to teraz dostaję po sześćdziesiąt, nie? Chyba jest różnica, nie? Dobra, tysiąc trzysta wyświetleń.
No.
I czekaj. Czynsz mam za sześć. O fuck. Aha, ja... O nie, to trzeba kupić nową grę. Battleland. Pyk.
Babułem.
Od razu nagramy z tego i z tego dwa odcinki. Ile będzie na Battlelandzie? O, wszędzie już po trzysta jeden, nie? Ej, na Battlelandzie ładnie się hajs. Dobra, potwierdzam. O, tym razem dał mi polecenie, nice. O, ja tak mam. Plus sto dziewięćdziesiąt pięć widzów. Już mam więcej widzów niż miałem. Jest git. Dobra. To niech się robi. Teraz tylko czekać jeden, jeden level i będę bogaczem, bo będą reflinki, nie? Dobra. Dobra. Yy, sorry za tą krótką przerwę, ale musiałem. Ej, dwa tysiące osiemset wyświetleń. <gasps> Dostałem kolejne dwieście widzów. Ile zarobiłem na tych filmach? dwieście dwadzieścia siedem. Dobra. A dalej dziesiąty level. C S G O stop. C S stop. Floppy Bird.
C S stop.
Już osiem minut w to jadę. To jest, to jest tak wciągająca gra. Ja ci mówię, nie? Ja ci powiem, ile będę miał wyświetleń po, pod obydwoma C S-ami, ok?
Okej.
O Boże. Pierwszy C S trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt dwa, a drugi trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt trzy, a Floppy Bird cztery tysiące.
Hmm.
Te, ej, Floppy, we Floppy Birdzie w ogóle im się nie kończy ten yy, zainteresowanie, ogarniasz to?
E, czyli takie, jak takie, robo, jak takie roboty będą grać do końca życia w Flappy Bird, nigdy im się to nie znudzi.
No, że jak...
No tak to wygląda.
Tak to wygląda w cztery tysiące wyświetleń. Już mam dziewięćdziesiąt pięć filmów. A siedemdziesiąt pięć tysięcy wyświetleń. No to wrzucamy Floppy Birda, C S Stop, no i Battlelanda.
The Land.
Mam już tysiąc hajsu. Na co ja to mogę wydać?
A można na coś więcej niż tylko na gry?
No jak się, jakoś się do bractwa dołącza, tylko nie wiem jak. Ja coś się...
Weź kup wszystkie gry, jakie są na ym, markecie.
M C mapki Adventure. Okej, bo coś mi się tu zepsuło i o. Ej, no nie chcę przewijać. Nie, przewij. Wybuchy w filmach.
Wow.
A już wiem. A, to tu trzeba. Dobra. Ej, no. Jedź na dół. Głównie. Dobra. Hajs się sypie jak z nieba. pięć tysięcy wyświetleń. Pod Floppy Birdem. Co? Czemu oni tylko Floppy Birda oglądają?
Bo to są Minecrafty.
Stół za dużo nagrywał. Yy. To nie chce się zwinąć na dół. Nie mogę upgrade'ów zrobić. Nie stukaj tam!
To teraz
Nie stukaj tam. Ktoś mi z góry stuka. Upgrade! Jedź na dół. Dobra. Ale poczekaj, bo Floppy Bird się nagrywo. Publikuję już, sorry.
Flappy Bird.
Dobra, nagrywamy Floppy Birda, C S, no i Battle. Jak zwykle pod Floppym będzie najwięcej, nie?
A ja.
Ten odcinek zdaje mi się, że będzie krótszy. O nie stukaj tam!
Nie stuką.
Ja się, ja do góry, nie? A to moi rodzice przecież szafki robią. <gasps> Robson dał mi plus dwieście trzydzieści. Bionicle mi polubił!
A Robson y, to jest ten youtuber taki, nie? Od FIFA chyba.
No, chyba nagrywał FIFA, nie pamiętam.
No bo ja go tylko chyba z FIFA kojarzę.
Ja wiem, że on teraz jakieś tam vlogi czy coś. Mam już sto dwa filmy.
A ile subów?
trzy tysiące sto siedemdziesiąt dziewięć. O, z jednego filmiku siedemdziesiąt subów. Dobra. Spoć. No ja chcę level kolejny. C S stop. C S stop. Battleland. A na dokładkę pójdzie ten. Floppy. Ja mam tysiąc trzysta pięćdziesiąt siedem hajsu. Co ja mam z tym robić? Ej, scroll mi się zepsuł. W ogóle mi się zwijać na dół nie chce. Jak ja mam zjechać na dół? Jak to mi nie działa? Ej, scroll mi się zepsuł. Ja zrobię krótkie cięcie i do was wrócę. Wszystko już działa. Yy, później. Dobra. A na dokładkę Floppy Bird. O ile idzie, że będzie na tym najwięcej wyświetleń. Ja chcę już mieć te sto tysięcy widzów. I chcę z... Ciekawe, czy tutaj autor dał ten złoty, złoty, srebrny przycisk. Nie?
No.
O nie, Robson dał mi minus trzysta czterdzieści sześć. Jest! Panie T G C.
Tak.
Znowu się zepsuł ten głupi scroll. Teraz wrócę.
A po co ci tam scroll?
Legendarny moment. Kupujemy reflinki. Mamy reflinki. Będę miał miliony. Ciekawi mnie, ile dostanę pod takim filmikiem. Aż się okaże, czy reflinki mi coś naprawdę dadzą.
Pieniądzów! Ile pieniądzów dostanie?
Hmm. Nie wiem, czy coś się sypie szybciej niż wtedy.
Halo, ja też sobie pogram w TubeTycoon chyba.
Sześć.
Mogę? Mogę?
Ale co?
Pograć w TubeTycoon?
No.
No. No.
Zabraniam ci.
Halo, halo.
Floppy Beer się nagrywa. Ciu, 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 ciu. Ja chcę zarabiać po tysiące, nie? Nie wiem, po co mi to, ale się przyda. Dobra.
No jak ty nie masz co z pieniędzmi robić,
Czy... Gdzie piszą? Ej, właśnie, przecież ja chyba dopiero teraz zacznę zarabiać na refach.
to najpierw trzeba wrzucić. English.
No nie, hajs leci tak jak wtedy. Chyba będzie pisało po tym, po dniu. Który ja mam w ogóle dzień? pięć tysięcy pod C S M, cztery, pięć tysięcy pod Floppy i sześć tysięcy pod Battle Landem. O, Frickson mi dał dwa. No, co za mędy. Floppy niech się nag... Ej, dealer... Y, Frickson dał mi dwieście sześćdziesiąt dwie łapki, a dealerek dwieście dwadzieścia siedem.
Jaki dealerek?
Jest koniec. O, ja myślę, że... Dobra. Koniec dwudziestego dziewiątego dnia. Ja myślę, że to by było na tyle. Yy, ze mną był T G C.
Halo, halo, pedał.
A więc narka.
Na razie.
I kolejny odcinek pojutrze.